dwudziesty ósmy styczeń osiemdziesiąt siedem. Jestem tu, córko. Ja jestem mądrością. Bądź gotowa ujawnić moje orędzie całej ludzkości. Ja, Jezus Chrystus, powiększę moje łaski. Zawahałam się. Wasulo, w moich oczach niczym się nie różnisz. Jednak, Jezu, różnię się od innych osób, które otrzymały orędzia od Ciebie. Wiele z nich to były zakonnice. To były pobożne siostry, a ja jestem jak reszta ludzi. Nie pasuję do tego obrazu. Rozumujesz po ludzku, dziecko. Czuj się przeze mnie kochana. Jezus wypowiedział pośpiesznie następne słowa. Było to tak, jakby chciał powiedzieć mi o czymś, zanim otworzę usta, aby dodać jakieś głupstwa. Moja córko, bądźmy razem, odczuj, że cię kocham. Chodź się ze mną pomodlić. Pomodliliśmy się razem. Bóg mówi, że jest mądrością. Bóg mówi do ciebie, bądź gotowy, gotowa ujawnić moje orędzie całej ludzkości. Jeśli ty tego nie rozumiesz tak do końca, to z jednej strony nic nie szkodzi, no bo sprawy duchowe, boskie nie są takie łatwe do przyswojenia. A z innej strony, jeśli ty tego nie rozumiesz, to Bóg mówi tak do ciebie. Jeśli ty tego wszystko nie rozumiesz, to Bóg mówi tak do ciebie. Rozumujesz po ludzku, dziecko. Zakończę słowami Boga. Bardzo dobrze pasuje. Chodź się ze mną pomodlić. A więc chodź.